Szczęść Boże, witajcie. Zakończyliśmy wczoraj oktawę wielkanocną, czas spotkania ze Zmartwychwstałym. Przez osiem dni w Ewangeliach widzieliśmy, widzieliśmy te różne spotkania. I dzisiaj idziemy dalej. Dzisiaj Ewangelia już przyjmuje troszeczkę inny kierunek. Dzisiaj widzimy Nikodema, który nam też będzie towarzyszył przez najbliższe dni. Jezus, Nikodem przychodzi w ogóle do, do Jezusa w nocy, ale jest mądrym człowiekiem. Przychodzi do Jezusa, aby mu stawiać pytania, aby go słuchać. No i rzeczywiście to go wprowadza głębiej w zrozumienie, kim jest też Jezus. I, i Nikodem, Jezus mu mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. I Nikodem się dziwi, jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czyż może powtórnie wejść do łona swej matki, narodzić się? Jezus mu dalej mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Moi drodzy, dla nas te sformułowania brzmią znajomo, my jesteśmy z nimi w jakiś sposób otrzaskani, jakoś tak przyzwyczailiśmy się do nich, narodzić się z wody i z ducha. No my to rozumiemy od razu, że chodzi o chrzest, dlatego też stoję dzisiaj przy chrzcielnicy, żeby to jakoś zobrazować. Ale dla Nikodema pewnie to nie było takie oczywiste. Ale chciałbym się zatrzymać nad tym słowem narodzić się. Narodzić się powtórnie. Tak sobie pomyślałem właśnie, jest mowa też o tym starcu. Człowiek starszy, no starzec, czy nawet dorosły, no, jest już w pełni rozwinięty. Ma ukształtowane ciało, ma ukształtowany jakiś światopogląd, patrzenie na świat, świat emocji, uczuć. I Jezus, i czasem jest mu ciężko to zmienić. Czasem może mieć to wszystko ukształtowane, rozwinięte w sposób właściwy, ale czasem może to być źle uformowane, ukształtowane. No i właśnie, nawet się mówi, że starych drzew się nie przesadza. Ciężko jest zmienić swoje myślenie. A Jezus nam mówi dzisiaj o powtórnym narodzeniu z wody i z Ducha Świętego. I moi drodzy, to co przeżyliśmy w Wielkanoc, ma teraz nas prowadzić przez ten czas, kształtować w nas nowego człowieka. Narodzić się powtórnie to się zgodzić na rozpoczęcie tego procesu od nowa. Zarzucić to, co do tej pory we mnie było, a pozwolić, żeby się nowe rzeczy ukształtowały. I to jest ważne. To jest też obraz tego, jak przeżywa Kościół ten, ten, ten okres, czy te okresy, bo Wielki Post to było towarzyszenie katechumenom w tej drodze wiary, rodzenia w nich wiary. To jest, można powiedzieć, tak jak dziecko przed urodzeniem w łonie matki, to wszystkie narządy, to wszystko, te podstawy się kształtują, żeby człowiek mógł zacząć samodzielnie żyć, ale po urodzeniu on potrzebuje dalszej opieki, troski i tak samo ten okres wielkanocny właśnie jest takim, my to nazywamy mistagogią, czyli wprowadzaniem w rzeczy tajemne, Tymi rzeczami tajemnymi to jest, są sakramenty, ale to jest też całe życie chrześcijańskie. I właśnie my mamy się zgodzić teraz w tym okresie wielkanocnym na to, żeby to wszystko w sobie ukształtować, prawdziwego chrześcijanina, narodzić się ponownie i ukształtować swój świat emocji, swoje myślenie, swoje patrzenie, swoje wybory, decyzje. Pomyśl, czy jesteś, czy się zgadzasz na to, żeby to wszystko Jezus w tobie ukształtował na nowo. Bo niestety, moi drodzy, czasem jest tak, że my tą łaskę chrztu gdzieś zagubiliśmy. Ten proces, można powiedzieć, został w nas zahamowany. A dzisiaj Jezus mówi, narodź się powtórnie. Wejdź w tą dynamikę na nowo. Zakwestionuj to, co było w tobie do tej pory. Jeżeli było dobre, to ja ci to oddam i to się ukształtuje na nowo z nową siłą w tobie. Jeżeli coś było złego, to ja w tobie ukształtuję to po nowemu. I to wszystko w nas sprawia Duch Święty. My mamy się otworzyć w, na Ducha Świętego. Ten czas teraz paschalny, ten okres wielkanocny będzie nas prowadził do pełni Ducha Świętego w nas, do zesłania Ducha Świętego, ten okres pełnego uformowania człowieka, czyli otwarcia się na Ducha Świętego, wtedy się dokona. Także tak przeżyjmy te najbliższe tygodnie jako czas mistagogii, mis- kształtowania w sobie nowego człowieka, ponownego narodzenia. Niech to Słowo Boże nas do tego dzisiaj pobudzi, niech da nam to tchnięcie ducha i Bożej mocy. Szczęść Boże.